Jako administrator Minecrafta mogę się połączyć z moim serwerem i zarządzać nim z poziomu gry. Mogę na przykład zmieniać porę dnia, czy też modyfikować świat. Na przykład mogę zmienić teraz noc na dzień. Mogę zarządzać światem, pomagać moim graczom, którzy znajdują się aktualnie na serwerze oraz ewentualnie wysłuchać próśb, na przykład albo propozycji, które mogę wprowadzić na serwer.
Mhm.
Dodatkowo na naszym serwerze są działki, które są przydzielane dla graczy, <clears throat> przez co inni gracze nie mogą się włamać graczom drugim na ich działki oraz niszczyć nic. Mogę dowolnie modyfikować świat poprzez komendy. Czyli dajmy na to, zaznaczam sobie teren, powiększam go i ustalam na przykład jakiś typ bloku akurat na ten region, który ustaliłem wcześniej. Mogę tak tworzyć dowolne bloki w dowolnych miejscach oraz cofać
Czyli ten świat jest nieograniczony, tak?
dokonane zmiany. Świat jest nieograniczony, jest ograniczony, jednak on się renderuje tak długo, dopóki nie skończy nam się pamięć na dysku naszego serwera.
Mhm.
Jednak jest jeszcze aż tak duży, ale to raczej nie ma już takich dysków, żeby mogły go pomieścić.
Mhm.
Jest tam jakaś liczba przypisana, ale jest bardzo duża, więc nie ma problemu z tym.
To ile mniej więcej trwa penetracja takiego świata?
No, myślę, że jakby jakiś gracz wyruszył w podróż przez taki świat, to myślę, że do końca życia by mu to zajęło, żeby tak przejść ten świat z buta, krótko mówiąc.
No, czyli to jest tak coś w rodzaju takiego Second Life, tak?
Second Life, tak. Chociaż tu się generalnie rzecz biorąc nie umiera, bo można umrzeć przez na przykład jakieś stworki, jednak <laughs> i tak się obudzi w innym miejscu, i tak się obudzi w innym miejscu, w nowym życiu.
Mhm.
Z tym, że już bez naszego ekwipunku, który mieliśmy wcześniej.
Mhm. A gracze co mogą robić?
Gracze mogą tworzyć swoje domy, budowle, unikalny ekwipunek czy też przedmioty oraz mechanizmy, które są dosyć ciekawą rzeczą.
Na przykład ja mam w domu taki prosty mechanizm. Chwila, się dostanę do środka.
Ale w tym domu wirtualnym.
Tak, tutaj oczywiście. Mam mechanizm. Tak z ciekawości na złodziei zrobiłem takie coś. Żeby wejść tam, tutaj jest na dole lawa, żeby wejść tam, muszę wybrać pochodnie, znaczy pochodnie, dźwignie, które są schowane tutaj. Jedna z nich jest dobra, druga z nich jest zła.
Mhm.
No, zacznę od tej dobrej, czyli ta. Wtedy stworzy nam się taki mostek, możemy wejść na górę. Drugi natomiast jest tutaj schowana dźwignia. To już kolega jeden się nabrał na to, to możemy spaść do lawy.
Mhm. No ciekawe.
Czyli ciekawscy po prostu mogą mieć problem z wejściem.
Ale to gdzieś jest oznaczone, że na przykład jakiś gracz zginął, albo...
Tak, <clears throat> mogę przykładowo pewnego gracza ubić, ale chyba nie będę taki. Ale gdy gracz straci życie, będzie napisany w naszym terminalu będzie napisane, jak został zabity i przez kogo, ewentualnie przez jakiego potwora. Lub na przykład spadł z wysokiego miejsca, to wtedy będzie napisane, że spadł z wysokiego miejsca.
Mhm. A jest jakaś, są może współrzędne geograficzne tego miejsca? Na przykład, nie wiem, że tak?
Tak.
Jaka pozycja?
Mamy po włączeniu F3, mamy terminal, włącza nam się taki terminal i jest przypisana wysokość i ogólnie współrzędność X, Y i Z.
Mhm.
Czyli wysokość X, Y na osi.
No, rozumiem. Ale tu mamy też pozycję nie tylko wszerz i wzdłuż, ale i pionowo też mamy, tak?
Wszerz i wzwyż. Tak.
Wysokość.
Musi być każda pozycja.
Mhm.
Dzięki
A ile tutaj mamy ograniczeń, jeśli chodzi o piętra?
w dół różnie się renderuje świat, ale w dół jest około 60 kratek od poziomu takiego równego.
Mhm. Czyli takich poziomów, no.
Dochodzi się do skały macierzystej, której nie da się zniszczyć. Mogę tylko zniszczyć jako admin ją.
Mhm.
Do góry
I co po zniszczeniu tej skały macierzystej?
jest nicość. Wpada się w nicość i się umiera, krótko mówiąc.
Ale co?
Jest taki gwiazdki takie, nicość totalna, próżnia się robi i się umiera.
Aha. Mhm.
W górę jest 205, no, w górę. To już zależy, jak na serwerze administrator ustawi. Zazwyczaj jest to 255 kratek do góry.
Mhm. To może Sebastian nam coś powie. Powiedz mi jak... Może inaczej. Co w takim razie tutaj możesz budować? Co zbudowałeś do tej pory w tym świecie?
No, w tym świecie to jak na razie zbudowałem mój domek, który się znajduje tutaj.
Mhm.
Ale mam brak dostępu do niego, bo jest zablokowany
Przez admina?
przez admina.
Czyli zbudowałeś coś i nie masz do tego dostępu.
Znaczy, mam dostęp po zalogowaniu się na swoje konto, ale
Aha. W tym momencie inni gracze nie mogą, tak?
tak, tu
Grasz jako inny gracz.
Mhm.
w trosce o swoje Konta mojego, to wolałem się nie logować.
Mhm. No dobra, a ile można spędzić czasu mniej więcej przy takiej grze? Nie wiem, godzinę, dwie, trzy?
To zależy, jak ktoś bardzo jest kreatywny. Jeżeli ktoś ma fajne pomysły na budowlę, to można naprawdę spędzić dużo czasu tutaj.
Mhm. Ale ten cały świat na początku był w ogóle pusty, czy miał jakieś takie podstawowe obiekty?
To zależy, jak to nazwać podstawowymi obiektami. Są lasy, są różne biomy, czy zimowe, czy pustynne. A wszystkie budowle musieliśmy tutaj sobie sami zbudować.
Mhm. Aha. Ale one są jakoś przypisane na przykład do użytkownika, że ktoś się, nie wiem, zbudował ten budynek i można zastrzec, tak? Że jest...
Tak, jest zastrzeżone. Tutaj są budynki i także nie mogę wchodzić, są zablokowane.
A są to jakieś budynki użyteczności publicznej?
Jest chyba świątynia.
Toalety na przykład. <laughs>
Nie, toalety akurat nie ma, ale jest świątynia jedna.
No.
I tutaj można wejść.
Ekspiarka.
O, admin przyszedł. Okej. To chyba jedyne miejsce, gdzie można wejść sobie po prostu tak.
Ekspiarka jeszcze jest i ten.
Ale te ekspiarki trzeba się teleportować. A tak tutaj to...
Mhm. Dobra, to może admin jeszcze nam pokaże tryb latania nad całym światem.
No, ja mogę sobie latać jak chcę i eksplorować za pomocą kompasu, teleportować się w dowolne miejsca.
Ale jest jakaś mapa tego na przykład świata?
Więc
Na to można zrobić coś takiego?
mapę, tak, można wgrać do swojego klienta Minecrafta mod, który będzie pokazywał nam w prawym górnym rogu minimapę. Jednak jest jeszcze przedmiot, zapomniałem o tym przedmiocie w ogóle, który jest, nazywa się mapa. Jest jak byk. Tylko że trzeba właśnie, taki minus tej mapy jest, że po prostu o, musimy... Oj, u mnie coś jest jakiś bóg, albo przez to, że jestem administratorem, mi się wydaje. W każdym razie... Tak, nie? A, teraz, a dobrze. O.
Czyli teraz się renderuje ta mapa.
Renderuje się mapa, tak. Jak chodzimy...
Mhm.
Tylko ciekawe, nie, ona się nie poszerza.
Ale, aha, to my jesteśmy tą białą kropką, tak?
Ale... Tak, to tym takim wskaźnikiem.
A jest możliwość zbliżania, oddalania się, czy tam zmniejszania, zwiększania skali?
No właśnie... Chyba jednak nie ma. Ciekawe, jak przejdę dalej, czy będzie pamiętało, w którym miejscu jestem. Czy jak to działa? Bo szczerze mówiąc, jeszcze się nigdy nie zastanawiałem. Nie, nie ma <laughs> czegoś takiego. Mogę ewentualnie...
Ale jakbyś wyłączył i włączył ponownie mapę, to ona by się chyba ponownie wyrenderowała.
Nie, zapisała się.
A weź ją wyrzuć i włóż jeszcze raz sobie.
Podejrzewam, że wtedy będzie... Nie, nie jest wyzerowana.
Ale nie chodzi mi o tą samą mapę.
Nie.
Wyrzucić i na przykład stworzyć nową.
To wtedy będzie inna, bo jest inny przedmiot.
Renderuje się od nowa. To jest fajne, bo na przykład jak mamy nasz dom i gdzieś pójdziemy het daleko, to mimo wszystko będziemy zaznaczeni na mapie, w którym kierunku mniej więcej iść, żeby wrócić do naszego domu.
Mhm.
Chociaż
No chyba, że masz tryb latania, to wtedy wiesz, jak się zorientować.
no, nie no. Na naszym serwerze jest o tyle dobrze, że podstawowi gracze mają komendy swoje. Czyli na przykład mogą przypisać po prostu odpowiedni teleport do swojego domu, który po wpisaniu ukośnik home będziemy wracać do domu.
Aha.
Jest wiele takich komend, na przykład mamy komendę ukośnik warp kopalnia.
Szkoda, że w rzeczywistym życiu czegoś takiego nie ma, co nie?
O, tylko świat.
Ukośnik dom, już jesteś w chacie.
No, tylko że mapa mi się renderuje. O, jest, renderowała mi się mapa. Tylko dziwne, bo ja tu dawałem, pamiętam, pochodnie, a wyparowały. Szczerze mówiąc. O. No, bo niebezpieczne. Albo na przykład jest... Możemy dołączyć na arenę. Mob arenę na przykład. Gdzie nasz ekwipunek zostaje wyczyszczony. Wybieramy naszą klasę, jaką będziemy walczyć. Na przykład, no dajmy na to tank, czyli bardzo mocna zbroja i średni miecz. Po kliknięciu na klocek teleportuje nas na arenę, na której będą pojawiać się potwory.
No, a możecie we dwóch jakoś tam walczyć?
Mhm. Tak samo mamy osobno zrobioną arenę, gdzie możemy walczyć drużynowo, na przykład kilka osób na kilka osób.
Ale oczywiście tej areny nie było wcześniej, trzeba było ją utworzyć, czy...
Tak, no zrobiłem, można ją było oczywiście ładniej zrobić, ale to trzeba mieć bardzo dużo czasu na modyfikację takiej areny. I za nią można dostawać potem jakieś przedmioty w nagrodzie za wysoki level, dużo fal wytrzymanych i tak dalej i podobne.
Mhm. Aha, no ciekawe. Czyli tutaj w tej grze też gra polega na tym, że się mniej więcej też człowiek bogaci, prawda?
Bogaci, bawi.
Mhm.
No wiadomo, każdy może mieć swój dom i jemu zazdrościć.
Tylko szkoda, że nie można zamienić tego na bitcoiny.
No niestety takich rzeczy to ciężko takie coś.
No.
Jednak można,
Znaczy można by było stworzyć taki serwer bitcoina, który tłucze te monety, prawda? I później graczom na przykład w nagrodę za ileś tam sztuk złota, pod warunkiem, że nie oszukują, dać takich kilka monecik, prawda?
znaczy generalnie na serwerze z czasem będzie zrobiony, znaczy pieniądze już są, tylko że stworzę jeszcze coś takiego jak sklepy. Będzie można handlować między graczami, a w świątyni będzie
Mhm.
stworzone kufry z przedmiotami, gdzie można będzie handlować za odpowiednie ceny, sprzedawać i kupować przedmioty odpowiednie.
Aha.
Na przykład
A to trzeba być ciągle przy tym, na przykład jakiś gracz się jeden pojawi i co, musi być drugi.
Nie, będą odpowiednie skrzynki. Ja napełnię te skrzynie odpowiednią ilością przedmiotów A on będzie tylko przychodził i po prostu klikał na tabliczkę, a tabliczka będzie przypisana do kufra, do tej skrzynki.
Mhm.
I gdy będzie kupował coś, o, no i kipłem. Gdy będzie kupował coś, to będzie po prostu wyciągane z tej skrzynki. A ja z czasem będę musiał chodzić i napełniać te skrzynki, jednak to nie będzie taka żmudna robota, więc raz na jakiś czas po prostu będę musiał napełnić skrzynki.
Aha, rozumiem. Mhm, rozumiem.
Aha.
No ciekawe. A ile tak maksymalnie graczy może się znaleźć w tej grze?
To już zależy od maszyny. Na naszej maszynie może stać po prostu... Stać. Grać naraz przynajmniej 20 osób. W tym momencie jest 5 i nie ma żadnych ścin.
Mhm.
Znaczy, jeśli chodzi o serwer. Więc tak myślę...
Czyli są takie możliwości, że on się tam ścina.
Tak, może być, są serwery, które są na po 150 osób bez problemu mieści się i gra naraz.
Czy to zależy od procesora, ilości pamięci RAM, tak?
Tak, od procesora, pamięci i łącza, głównie łącza i pamięci.
I od łącza? Mhm.
Bo procesor jest obciążany właściwie tylko i tylko wtedy, kiedy renderuje się mapa, bo ona jest tak naprawdę w pewnym momencie teraz wyrenderowana. Nie jest po prostu cała stworzona, tylko w jakimś momencie jest wyrenderowana. I gdy gracz będzie wychodził poza ten świat wyrenderowany, ona będzie się na bieżąco tworzyła.
Mhm. I jak jest dużo graczy, to może to dosyć długo, długo trwać.
No, gdy jest więcej graczy i więcej osób chodzi i eksploruje świat, procesor jest bardziej obciążony. W naszym przypadku no, nie ma żadnych problemów z tym właśnie.
Mhm.
O, jak to się wychodziło? Exit chyba.
No dobra. W takim razie dzięki za takie krótkie wprowadzenie do Minecrafta.